Gaszą pożary, pomagają przy klęskach żywiołowych, włączają się w organizację lokalnych wydarzeń i czuwają nad bezpieczeństwem uczestników imprez masowych. Strażacy, zawodowi i ochotnicy zawsze są gotowi nieść pomoc. W niedzielę 4 maja w Skwierzynie uroczystą mszą świętą rozpoczęto gminne obchody Dnia Strażaka.
Dzisiaj wspólnie ze wszystkimi jednostkami Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu gminy świętowaliśmy Dzień Strażaka. Święty Florian ma, patron strażaków, ma dzisiaj swoje święto. Spotkaliśmy się tutaj na Parku Ryb, na pikniku rodzinnym strażackim, ale również poprzedziliśmy to uroczystym apelem, podczas którego wręczyliśmy medale i wyróżnienia. Całą uroczystość poprzedziła msza święta w kościele parafialnym w intencji strażaków. Tak więc ważny dzień. I też chcieliśmy pokazać, ponieważ odbyła się taka pierwsza parada wozów strażackich ulicami miasta. Chcieliśmy pokazać mieszkańcom, jakim sprzętem dysponują dzisiaj strażacy, a ten sprzęt jest z najwyższej światowej półki. Powiem tylko, że w zeszłym roku kupiliśmy kolejny nowy pojazd ratowniczo-gaśniczy, tym razem dla jednostki w Murzynowie. Zakupiliśmy również pojazd typu quad dla jednostki w Świniarach. Rozbudowujemy remizy w Murzynowie, termomodernizujemy jednostki OSP w Trzebiszewie czy też właśnie w Murzynowie o instalacje fotowoltaiczne, o pompy ciepła, tak więc rozwój jednostek OSP na terenie gminy Skwierzyna jest duży, ale widzimy też, że to jest potrzebne, dlatego że strażacy to jest ważne ogniwo w systemie bezpieczeństwa państwa i też naszej gminy.
To znaczenie dla mnie dużo znaczy. Trzeba chyba być człowiekiem, żeby być doceniony przez innych. Jesteśmy dużą rodziną. Jeden drugiego musi wspierać i pomagać. I na sobie polegać. To jest najważniejsze.
No i dzisiaj mamy piękne święto, no, święto, gdzie pod patronatem świętego Floriana świętujemy i dziękujemy naszym strażakom za ich służbę, za ich oddanie, za ich służbę dla mieszkańców. Bardzo się cieszymy, że jesteśmy w pięknym otoczeniu i w otoczeniu tylu samochodów. Tak jak tutaj dzisiaj nawet pan burmistrz powiedział, drugi strażak w województwie, że przez ostatnie 10 lat zainwestowaliśmy ponad 13 milionów. To jest bardzo duży pieniądz, ale dobrze wyszkolony, dobrze doposażony strażak to jest bezpieczny strażak. Jego rodzina może spać spokojnie, że wróci z akcji. Chciałem tu również jeszcze podkreślić i bardzo podziękować i Państwowej Powiatowej Straży Pożarnej pod komendantem Markiem Koperwasem, przedtem Markiem Harkotem i zarządowi wojewódzkiemu Ochotniczej Straży Pożarnej, tutaj pan prezes Edward Fetko, który my dobrze ze sobą współpracujemy, my dobrze ze sobą Współpracowaliśmy i te wszystkie działania, które są, ten sprzęt, który otrzymujemy, to jest właśnie pokłosie naszej dobrej, bardzo dobrej współpracy. Państwowi strażacy, funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej wspomagają nas merytorycznie, wspomagają nas w szkoleniach, także naprawdę Skwierzyna i mieszkańcy Skwierzyny mogą się czuć bezpiecznie.
Pochodzę z Murzynowa, właśnie tam się rozbudowała straż, bo jak pan wie, pewnie duży wóz przygarnęli. Kilka dni to zajęło, ale przyjechał, wybudowane jest. Dla mnie straż to jest majątek normalnie.
Powiedz, co ci się podoba najbardziej w takich akcjach strażackich?
Gaszenie pożaru, ratowanie zwierząt albo ludzi. Na razie jestem w młodej drużynie i takie nauka przez zabawę jest na razie. Ale za niedługo do młodzieżowej mam nadzieję, że dołączę.
A czy w przyszłości chciałabyś być strażaczką?
No trochę.
Obchody Dnia Strażaka w Skwierzynie były nie tylko okazją do podziękowań, ale i przypomnieniem, jak ważną rolę pełnią strażacy w życiu lokalnej społeczności. To właśnie dzięki nim możemy czuć się bezpiecznie każdego dnia.